Pokażę wam, jak wygląda komputer w sławnym Polo, które nie odpala. Zobaczcie, kurde, gdzie śruby wsadzili do nich. I tak, ta śruba jest luźna. Pokażę wam, jak zmierzyć olej w takiej skrzyni biegów. Pokażę wam, jak wygląda komputer w sławnym Polo, które nie odpala. Procesor jest na kulkach, więc być może coś się tam oderwało i nie łączy. No nie ma jak tego sprawdzić. Przelutowałem te wszystkie połączenia tam od spodu i, i mam nadzieję, że będzie banglać, ale i tak nie będzie. Tak to wygląda. A tutaj mam taki zawór S A I, tak to się nazywa w, e, w Volkswagenach, a w Subaru nie wiem, jak to się nazywa, jakoś inaczej. I to to się stało, no sobie zardzewiało się wszystko i po prostu przestało działać. Cena tego to jest naprawdę jakaś chora, e, około dwa tysiące złotych. Mercedes M L dwa tysiące czternasty rok i muszę wymienić amortyzatory. I zobaczcie, kurde, gdzie śruby wsadzili do nich. Także trzeba rozkopać cały bagażnik tutaj. A jeszcze klient ma swoje jakieś tam bambety. Schodzi troszeczkę dłużej, bo trzeba to gdzieś uprzątnąć. No, także nie wiem, na przykład w Outlanderze jest taka klapka tutaj. Otwiera się, jest dostęp do śrub tutaj. Tak to zrobili. Dlatego właśnie niektóre rozwiązania w Mercedesach są takie, powiem wam, że średnio przemyślane. Eee, znaczy, może tak, to nie jest przemyślane źle, tylko po prostu to jest tak przemyślane, żeby ta wymiana zajmowała dłużej, żeby po prostu chyba serwis zarabiał hajs. Jest tutaj bardzo gruba blacha na tych e, kielichach. A piję do Subaru, gdzie tam jest blacha, nie wiem, chyba zero, może dwa, taka jak puszka po piwie. A tu jest taka blacha ponad milimetr grubości ma. Także zajebiście to jest solidne, no ale też jest duży samochód. Tutaj widzę, że można chyba to wyciąć, ale nie chcę tego przecinać, żeby to było szczelne i ciche. Mercedesik poskładany i niestety trochę to czasu zajmuje. Tym bardziej jak klient sobie tutaj dorzuci jakieś swoje bombety. I zauważyłem tutaj taką pewną nieciekawą rzecz. W tych tutaj zakamarkach zbiera się woda. A tu mamy ten e, akumulator taki, który podtrzymuje tutaj całą elektronikę. No i to jest trochę niebezpieczne. Z tej strony jest gorzej, z tej jest troszeczkę lepiej, ale też jest wilgoć. Także jeżeli macie takiego M L-ka, taki ładny on jest naprawdę i fajnie też jeździ.
Eee, to proponuję tutaj zajrzeć. Tutaj mam Fiacika z poprzedniego odcinka. Nowy pasek, nowy napinacz. Fajnie widzę, w tym silniku jest skonstruowana pompa wodna. Koło, cztery śruby i mamy ją chyba na wierzchu. Nie tak jak w innych konstrukcjach typu Mazda jakaś. E, I tak, ogólnie te silniki Fiata ja osobiście je bardzo lubię. Takie są niezłe, fajnie jadą. Trochę są przekombinowane, ale da się z tym żyć. Tutaj widzę coś podcieka, bo to jest taki separator oleju, to jest taki jakby oil catch tank, taki fabryczny, także to też jest bardzo dobrze zrobione i to robią od dawna już. Pamiętam, coś takiego było w Alfie Romeo sto sześćdziesiąt cztery. No. A tylne hamulce też naprawiłem, ręczny działa. Bęben wyszlifowany gumówką, jak to niektórzy mówią. E, rozpierak manualnie rozkręcony na maksa i działa. Tak chciał klient. Jeżeli chcecie zdjęcia z tej operacji, to zapraszam na społeczność. Tam są. Na Instagramie i na Facebooku chyba też. No, zakładamy osłonę. No i i będzie bangnąć, aczkolwiek tutaj mi się śruby pourywały. Jedna chyba jest. O, na jednej będzie. No niestety. Tutaj w y, nich czasami też masa rdzewieje. Tutaj widzę, ktoś ją zabezpieczył bardzo dobrze. No ale tutaj coś tam rdzewieje. Fiat. E, rura wydechowa turbiny <laughs> dolotowa. Cieniuteńka taka. Z dwadzieścia milimetrów. No i będzie jeszcze banglał. Miska pordzewiała. Skoda Octavia trójka dwa tysiące dwudziesty rocznik. Tutaj nawet jest napisane. Nie wiem, czy widać. Wszystko ładnie tutaj wygląda. Końcówki niepordzewiałe. I patrzcie, co znalazłem. Luźna śruba. Muszę wymienić łożysko. A tak poza tym wygląda naprawdę ładnie. A przebieg sto osiemdziesiąt tysięcy. Wiadomo, taksówka. Zaciski nawet jeszcze nie zdążyły pordzewieć. Tarcze ładne też, nie pordzewiałe. A tutaj z prawej strony, co widać? Amortyzator cieknie. No od spodu powiem wam, że no nóweczka, no. A jednak okazało się, że to nie jest łożysko, że mam go nie wymieniać. Na szczęście tu nic jeszcze nie porozkręcałem. A klient mówi, że coś stuka w zawieszeniu, bo było wymieniane koło dwumasowe. W jakimś takim innym warsztacie, nieważne gdzie, u kogo. I tak, ta śruba jest luźna.
Ta śruba też jest luźna. I teraz tak. Pasowałoby wszystkie śruby sprawdzić, ponieważ ktoś tutaj zapomina dokręcać ich. No ale no jest to teraz nierealne. Ale myślę, że te, które tutaj są na wierzchu, to na pewno sprawdzę. Mercedes B-klasa. Jak widać, silnik już tutaj normalnie włożyli, nie gdzieś tam pod spodem, czyli taki nowszy. I tutaj jest filtr oleju do skrzyni biegów. Trzeba wyjąć filtr powietrza, budowę właściwie. Tu jest komputer, trzeba odłączyć i tutaj się dostajemy. I w niemieckich autach często jest tak, że masa podłączona jest albo blisko rozrusznika, albo pod rozrusznik, tak jak tutaj. Nadwozie, rozrusznik. Po co? Po to, żeby ta masa się nie zgubiła. Mieliśmy ostatnio Suzuki z silnikiem Fiata i wyobraźcie sobie, że rozrusznik był przykręcony do skrzyni biegów i nie było masy. Ciężko kręcił, coś tam iskrzyło. Także no jednak Niemcy, no oni troszeczkę są do przodu za innymi markami. E, mówię to z punktu widzenia mechanika. Niby jest to takie oczywiste, proste, ale jednak w niektórych markach tego nie ma. Muszę wymienić też olej w skrzyni biegów i tak, spuściłem trzy i sześć litra, tyle samo wleję i powinno być dobrze. Tutaj wlewa się taką rurką, czyli tak jak chyba w każdym Mercedesie. Olej taki sam jak do D S G według katalogu. Pokażę Wam, jak zmierzyć olej w takiej skrzyni biegów. Musimy tutaj użyć takiej specjalnej miarki. Yy, I na odpalonym silniku przy czterdziestu stopniach ma być na trzeciej kresce. Teraz silnik jest zgaszony i w ogóle się prawie miarka nie macza, także prawdopodobnie było za mało oleju w skrzyni biegu, bo wlałem tyle samo, ile spuściłem. Więc słabo, powiem Wam. Jednak okazało się, że tu jest specjalna procedura, żeby sprawdzić olej. Trzeba ją wywołać przez e, jakiś tester diagnostyczny. A ogólnie tutaj w tym pojeździe strasznie hałasuje koło dwumasowe. Nie wiem, czy to będzie słychać. Słychać ewidentnie. Nawet czuć, że cały silnik się tak delikatnie trzęsie. A on ma wałki balansujące, więc raczej nie powinien.
I niestety muszę poczekać, aż e, temperatura oleju e, będzie minimum trzydzieści pięć stopni. Teraz mam siedemnaście, także pół godzinki co najmniej musi chodzić sobie. I teraz tak, e, wlałem pół litra więcej niż spuściłem i jest delikatnie na koniuszku. Ciekawi mnie, co ta procedura zmieni. Może spowoduje to, że poziom oleju wzrasta, nie wiem, jakiś inny obieg. Zaraz się przekonamy. I powiem wam, że po tej procedurze faktycznie e, poziom oleju wzrasta. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Zaraz dolejemy. Procedura dosyć upierdliwa, bo muszę teraz poczekać, aż ten olej spłynie z tej rurki i, i dopiero mogę zmierzyć, bo inaczej po prostu zakłamuje mi ten pomiar. No, powiedzmy, że jest idealnie na trzecim. O, no może dwa milimetry za dużo, ale myślę, że będzie ok. Jednak doczytałem, że może być plus minus dwa milimetry, więc... O, i widzicie? Spadło o jedną kreskę, także trzeba było nalać do czwartej kreski i powinno być dobrze. Powiem wam, że nigdy nie widziałem takiej dziwnej procedury, ale Mercedes to jest mistrz yy, w utrudnianiu naprawy mechanikom takim jak ja. Czyli takim, którzy się nie znają oczywiście. Pomyślałem sobie, że do Mercedesa mogę mieć niewłaściwą miarkę, ale z tego co patrzyłem, to nie ma innej. Dzisiaj te są tak jakby takie same, tylko że ta ma taką podziałkę numeryczną. Tutaj jest napisane dwadzieścia pięć stopni i osiemdziesiąt stopni, czyli mierzymy tak jakby poziom po temperaturze. Tutaj mam jakieś takie jeszcze inne, ale to są jakiegoś starszego typu. Tutaj taka insygnia naszego rodaka, nawet mojego imiennika. I tak, chłopak przyjechał sobie na weekend do Tromso, no i gdzieś tam jechał pod sklepem. Samochód zgasł, nie chce zapalić. Yy, sypało błędem czujnika położenia wału, więc został wymieniony, ale dalej nie chce zapalać. Jak ostygnie, to zapala, więc teraz przejdziemy sobie do samochodziku. I teraz normalnie zapala, a jak się nagrzeje, to zapalać nie chce. O. Także dziwna sytuacja.
Walczymy dalej, bo człowiek chce wracać do domu i nie może. A może mu się spodoba w Norwegii i zostanie. Także wtedy kiedyś naprawimy. To jest kolejny Golf e, szóstka, w którym zablokowała się ta przesłona w Biksenonie. I tak. E, lampa jest używana, nowa. Ustawione mam wszystko ładnie. I żeby to zrobić dobrze, trzeba tutaj wejść w Headlight Range i odpalić taką funkcję Adjustment. I gdy już ustawimy światełka, robimy OK. I wtedy to jest dobrze zrobione. Hyundai Tucson, dwulitrowy diesel. Silnik jest tutaj V M, czyli taki włoski. Nawet nie jest zły ten silnik. Fajnie pracuje, jest taki cichutki i ktoś tutaj po prostu nie wymienia oleju, bo nie, może, może myśli, że nie trzeba, czy coś. I tak, e, brakuje też ciśnienia. Nie wiem, czy smok się zapchał, czy, czy to tam się zrobiło. Silnik ogólnie jest dobry, tylko trzeba uważać, bo tutaj jest taki specjalny plastik w filtrze oleju. Niektórzy go po prostu gubią, nie zakładają i później ten filtr nie filtruje, także na to trzeba uważać. No i trzeba uważać na podkładki wtryskiwaczy. Wtryskiwacze się tutaj dosyć łatwo wyciąga, one są włożone przez pokrywę zaworów. Wystarczy tylko takie klapeczki yy, odkręcić i tutaj śruby są. Plan jest taki, żeby zdjąć miskę, zobaczyć, co tam się stało, że nie ma ciśnienia oleju. Wycieka jakaś taka substancja, nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. Wcześniej coś było takie rzadkie, teraz jest takie gęstawe. Silnik jest, powiem wam, no dramatycznie zalepiony w środku. A na smoku znalazłem tylko taki pukiel silikonu, także nie było źle. Być może stracił ciśnienie oleju, bo było chyba więcej ropy w oleju niż oleju. Miska olejowa wygląda naprawdę tragicznie. To jest jakiś taki pył. Wygląda to jak pasta zaworowa. Tak sobie myślę, dlaczego ten silnik jest taki ulepiony? I być może ktoś tutaj wlał coś, nie wiem. Płyn do spryskiwacza albo komuś się dziurki pomyliły. I tak, yy, myślę, wymienię sobie filtr oleju, bo tutaj bardzo często mechanicy, no chyba to są mechanicy, wyrzucają taką, taką plastikową tulejkę, bo ją trzeba po prostu przełożyć ze starego filtra. Ta plastikowa tulejka powinna znajdować się tutaj, w tym otworze. Tutaj nawet jest o-ring specjalny. I wydaje mi się, że bez niej ten filtr nie spełnia swojej funkcji. Wiem, że istnieje też taki mod, że możemy się pozbyć tego kubka, nazwijmy to, Wykręcamy tam nakrętkę i montujemy zwykły filtr, ale o tym możecie przeczytać na forum na pewno Hyundai albo Kia. Tak mi się wydaje, że to chodziło o ten silnik, bo tutaj wiem, że jakiś problem był z zacieraniem się jego, bo coś tutaj było nieszczelne. Nie pamiętam dokładnie, także nie będę tutaj z głowy się doktoryzował. Powiem wam w ogóle, co się w tym silniku stało, więc tak, e, zatarło się turbo, ta strona wydechowa, bo wałek pękł na pół i strona wydechowa e, jest po prostu zablokowana i tak zablokowała wylot, że całe spaliny idą po prostu tutaj w miskę olejową. I tutaj otworzyłem sobie rurkę od E G R-u, żeby po prostu móc tym samochodem wyjechać. Potrzebujemy nowe turbo, bo, e, no bo to jest zepsute i taka też dziwna sytuacja, ja akurat się z taką spotkałem. Ta strona e, ssąca normalnie się obraca. Jak tutaj sprawdzamy, bo po prostu e, powietrze jest zassane przez turbinę i ona się kręci. Czyli wygląda, jakby wałek był cały. Niestety sprawdzaliśmy kamerą i strona wydechowa stoi dęba. Pokażę wam, co się dzieje, jak jest zablokowany wylot spalin przez turbo. Tutaj chciałem odkręcić tą rurkę od E G R-u, żeby spaliny sobie wychodziły przed turbo, ale niestety nie mogę ruszyć śrub, więc włożyłem taki śrubokręt i zaraz go wyjmę i pokażę wam, jak tutaj będzie kompresja waliła. To sobie odkręcę. I zaczyna tutaj przedmuchiwać coraz bardziej. Jak to otworzę, to jest ok. Zamykam. No może nie widać, ale ja to czuję tutaj. Mokry pasek rozrządu. czterdzieści tysięcy to ma przebiegu. A rocznik, już wam mówię, piętnasty.